Czasy, w których przyszło nam żyć, to są rzeczywiście czasy trudne. Żyjemy na pewnym pęknięciu rzeczywistości. Tak w tej chwili komentują niektórzy wrażliwi dziennikarze to, co się stało 10 września w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza publiczna egzekucja Charlie Kirka i wcześniej także zamordowanie bezsensowne niewinnej osoby, młodej Ukrainki pani Iryny w metro przez człowieka, który siedział z tyłu za nią, i to wszystko wstrząsnęło bardzo mocno nami wszystkimi i doprowadziło do takiego właśnie podsumowania, że żyjemy w jakimś pęknięciu rzeczywistości. Przejawia się coś, co powiedzmy słowem kryzys nie oddałoby, słowo kryzys nie oddałoby całej tej powagi rzeczywistości. Dziękuję serdecznie za zaproszenie na dzisiejszy panel i za wprowadzenie ze strony pana redaktora Jakuba. Przyszedł mi od razu do głowy ten epizod z życia świętego Augustyna, jak to rzekomo kiedyś spotkał nad morzem dziecko, które usiłowało przelewać ocean do małego dołku wykopanego w piasku. No i Augustyn, mędrzec, zatrzymał się i mówi: ty chcesz przelać ten ocean do tego małego grajdołku, a tamten miał mu odpowiedzieć: prędzej ja ocean przeleję do tego dołku, niż ty zrozumiesz tajemnicę Trójcy Świętej. I teraz sobie pomyślałem, że przed takim zadaniem postawił mnie pan Jakub, to znaczy, żeby przelać wspaniałość chrześcijaństwa do dołku, który ma pojemność 15 minut. <laughs> Dlatego też no, życie to jest sztuka dokonywania wyborów. Chciałbym tylko dzisiaj zatrzymać się, dotknąć jednego elementu, jeśli chodzi o to, co wspaniałość chrześcijaństwa czyni niewspaniałą. Mianowicie fenomen, zjawisko, no właściwie wytłumaczę w ten sposób, co mam na myśli. Dzisiaj obchodzimy urodziny papieża Leona. Łączymy się z naszą życzliwością wobec niego, patrzymy też z wielkim zainteresowaniem na fenomen jego pontyfikatu. Robert Prevost, kiedy się pojawiło to nazwisko 8 maja, wszyscy byliśmy zaskoczeni. Ja na początku myślałem, że chodzi o Roberta Saracha, póki nie padło nazwisko i myślałem, ale się będzie działo, papież z Afryki czarny, spełniają się wszystkie Nostradamusy, będzie ciekawie.
Papież Leon jest papieżem zaskakującym nowym, mało o nim wiemy, nie zostawił, do jego biografii nie jest przyłączona żadna bibliografia, właściwie nie napisał wcześniej niczego, żadnej książki. Wiemy tylko, co robił i obserwujemy to, co mówi i to, co robi. I właściwie te dzisiejsze urodziny, a także to, co miesiąc temu było celebrowane, to znaczy taki bilans 100 pierwszych dni pontyfikatu, który sprowokował różne artykuły, analizy. One wszystkie jakby koncentrowały się na jednym fenomenie, na czymś, co zostało podkreślone bardzo mocno jako coś zaskakującego, w tym właśnie pierwszym podsumowaniu pierwszych 100 dni pontyfikatu papieża Leona. I to, co zostało tam podkreślone, powiedziałbym, że jest symptomem tego, że czasy, w których przyszło nam żyć, to są rzeczywiście czasy trudne. Żyjemy na pewnym pęknięciu rzeczywistości. Tak w tej chwili komentują niektórzy wrażliwi dziennikarze to, co się stało 10 września w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza publiczna egzekucja Charlie Kirka i wcześniej także zamordowanie bezsensowne niewinnej osoby, młodej Ukrainki pani Iryny w metro przez człowieka, który siedział z tyłu za nią, i to wszystko wstrząsnęło bardzo mocno nami wszystkimi i doprowadziło do takiego właśnie podsumowania, że żyjemy w jakimś pęknięciu rzeczywistości. Przejawia się coś, co powiedzmy słowem kryzys nie oddałoby, słowo kryzys nie oddałoby całej tej powagi rzeczywistości. I myślę, że także w tych pierwszych podsumowaniach pontyfikatu papieża Leona jest coś takiego, co z jednej strony właśnie zachwyca, a z drugiej strony jakby pokazuje gdzieś w tle to pęknięcie rzeczywistości, ten kryzys, poważną sytuację, w jakiej się znajdujemy. Mianowicie 100 pierwsze dni pontyfikatu papieża Leona i te podsumowania, które były czynione do tej pory, one wszystkie skupiają się jakby na jednym. Mamy papieża, który mówi o Chrystusie.
I w tych komentarzach właściwie cały czas jest podkreślony chrystocentryzm papieża Leona. Mnie też to poruszyło. Poruszyło mnie jedno z pierwszych jego wystąpień po wyborze na Stolicę Piotrową, kiedy przemawiał do rzymskiego korpusu dyplomatycznego i tam wtedy powołał się na Chrystusa jako sens dziejów, jako główną zasadę chrześcijaństwa. Mówił o kerygmacie, którym Kościół żyje i który nadaje Kościołowi sens istnienia. Kerygmat to jest dobra nowina, która nigdy się nie wyczerpuje, z którą się utożsamia żywy, osobowy Bóg o śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa jako wiadomość ważna i istotna dla każdego człowieka. I to zwrócenie uwagi na to, że mamy papieża, który mówi przede wszystkim o Chrystusie. To samo także zauważyłem w przemówieniu papieża Leona do młodzieży w czasie jubileuszu młodych. Pod koniec lipca w Rzymie papież też mówił młodym ludziom: pamiętajcie, Chrystus. Najważniejszy jest Chrystus. Chrystus w centrum liturgii wrażliwości Kościoła. Chrystus, który skupia na sobie nadzieję i modlitwę ludzi. Chrystus, który jest odpowiedzią na najważniejsze pytanie człowieka. Także przywołał fragment z przemówienia 25 lat temu wypowiedzianego przez Jana Pawła II na Tor Vergata, o tym właśnie, że Chrystus jest odpowiedzią na tęsknotę, pragnienia, kryzysy, dotkliwy ból istnienia każdego człowieka. Jeśli nie spotkasz Chrystusa, nie znajdziesz formuły na samego siebie. Nie znajdziesz odpowiedzi. Dotrzesz do pewnej ściany, która ci powie wyczerpane wszystkie możliwości interpretacji twojego życia. Bez Chrystusa nie ma azymutu, nie ma GPS-u, nie ma przyszłości. I to zdaje się nieustannie powtarzać papież Leon. Ja chciałem zwrócić uwagę tylko na ten rys, na ten ton zaskoczenia czy zdziwienia, co pokazuje tło, w jakim żyjemy. Już przed 25 laty, kiedy gościliśmy w Europie pana Josepha Weilera, amerykańskiego Żyda, prawnika i politologa, który został zaproszony do Europy, żeby pomóc także w przygotowaniu tak zwanej preambuły do przyszłej wtedy konstytucji Unii Europejskiej. Profesor Weiler, kiedy trochę pobył w Europie, potem powiedział, wyraził swoje zaskoczenie. Powiedział, Europa zachorowała na chrystofobię.
Są różnego rodzaju fobie w życiu. Fobia to jest poważne słowo. To nie jest niechęć. To nie jest pomijanie argumentów dyskusji. To nie jest niedostateczne uwzględnienie czegoś. Fobia to znaczy, że ktoś dostaje napadu paniki, kiedy wchodzi do windy i wtedy ma klaustrofobię, albo kogoś nie namówisz nigdy na to, żeby wyszedł na dach. Bo ma fobię, czyli lęk, organiczny lęk przed przestrzenią. Fobię ma ktoś, kto zobaczy robaka, pająka i zesztywnieje. To jest fobia. Jeśli mamy gościa, który przyjeżdża z innego kontynentu, przebywa trochę na naszym kontynencie, pooddycha naszym powietrzem, przyglądnie się naszej kulturze, naszemu stylowi życia, a także przyglądał się temu sposobowi życia, który obejmuje kraje, które są do dzisiaj nazywane katolickimi i mówi, Europa zachorowała na chrystofobię, to jest właśnie to tło. To tło jest także szersze, proszę Państwa, bo mniej więcej w tej chwili także w tym roku obchodzimy 25-lecie od narodzenia się jednego z najważniejszych i najbardziej dramatycznych, jeśli chodzi o sztukę przyjmowania w Kościele, dokumentów Magisterium Kościoła. Mam na myśli niewielką, malutką, a bardzo znaczącą deklarację, która miała być pewnym sposobem credo, wyznania wiary przy okazji tamtego jubileuszu 2000. Deklaracja Dominus Jezus, która wyszła 6 sierpnia 2000 roku. W tej deklaracji padły stwierdzenia, że Kościół katolicki głosi wszystkim ludziom i całemu światu, że Jezus Chrystus jest jedynym i powszechnym Zbawicielem świata. I że posługuje się Kościołem jako miejscem zbawienia, to znaczy środowiskiem, które jest człowiekowi podarowane, jeśli chce skorzystać ze wszystkich środków zbawienia, które wniósł i wnosi w nasze życie Mesjasz zmartwychwstały. Karol Wojtyła to nazywał tak pięknie środowisko osobotwórcze. To znaczy, że człowiek nie tylko rozwija się w pełni swojego człowieczeństwa, ale rozwija swoje człowieczeństwo aż do wymiarów Syna Bożego, nabierając w ten sposób obywatelstwa Królestwa Niebieskiego, nieba. My dzisiaj mamy, ta deklaracja, ona powstała w następstwie pewnego szaleństwa, które zaczęło także przenikać Kościół i myśl teologiczną, i to szaleństwo nazywa się teologią pluralizmu religijnego.
Póki mieliśmy wielkiego papieża świętego Jana Pawła II i jego anioła stróża teologicznego, kardynała wtedy Józefa Ratzingera. Wtedy także Kościół stawiał opór, budował barierę przeciwko temu szaleństwu. To szaleństwo zmierzało do tego, żeby zabsolutyzować coś, co zostało wcześniej zasiane jakoś w naszej wyobraźni, świadomości, umysłach, mianowicie, że Pan Bóg poza katolicyzmem i poza chrześcijaństwem może także działać i może także przemawiać przez tak zwane rozsiane ziarna poznania i uświęcenia. Święty Justyn na początku III wieku, męczennik, on o tym mówił. Logo i spermatiko, czyli że Bóg poza tym głównym nurtem zbawienia, który zaproponował w swoim Synu Jezusie Chrystusie, może także przemawiać na inne sposoby, posługując się kulturami różnych narodów, czy także filozofiami. Natomiast myśmy dotarli w XX wieku do takiego śmiałego, brawurowego przekonania, że te ziarna prawdy uświęcenia mogą być także w innych religiach. Kiedy przyjrzymy się głównemu nurtowi świadomości ojców Kościoła, Kościoła pierwszych wieków, ojcowie Kościoła nigdy nie szukali w innych religiach tych właśnie ziaren prawdy i uświęcenia. Inne religie były traktowane z wielkim dystansem, dlatego że bardzo chrześcijanie nie wiedzieli, czy czasem nie są to środowiska, którymi może posługiwać się także demon. W tej chwili jesteśmy na takim poziomie, znaleźliśmy się w takim poziomie, kiedy buduje się apoteozę innych religii. Jesteśmy w świecie spluralizowanym. Inne religie mogą stawać się także miejscami objawienia się Boga. Jeden jedyny logos Boga, czyli Syn Boga, poza wcieleniem się w postać historyczną Jezusa Chrystusa i chrześcijaństwo, może także działać w różnych innych religiach, dokonując różnych innych wcieleń. Na tym polega to szaleństwo. I to szaleństwo przenika także naszą myśl i nasz Kościół, bo wielokrotnie powtarzany argument zaczyna być czymś, do czego się myśl człowieka przyzwyczaja. Adaptujemy się do tego sposobu myślenia. Przestaje nas to zdumiewać, tak samo jak przestaje zdumiewać na przykład Włochów. Niedawno się dowiedziałem, że w jednej parafii co niedzielę na mszy świętej uczestniczy delegacja razem z imamem muzułmańskim, który działa w tamtej dzielnicy. Co oni robią na katolickiej mszy świętej, kiedy katolicka msza święta była zawsze chroniona tak zwaną dyscyplina arkani, czyli mogli w niej brać udział tylko ci, którzy zostali w Chrystusie ożywieni przez chrzest i wiarę.
Inni nie mogli uczestniczyć w tym. Doszliśmy do takiego momentu, kiedy w ubiegłym roku młodzież zgromadzona w Singapurze, to było 13 września 2024 roku, z ust Pontifexa Maximusa usłyszała coś takiego. Jedną z rzeczy, która najbardziej poruszyła mnie, was, młodych, to wasze zamiłowanie do dialogu międzyreligijnego. To jest bardzo ważne, bo jeśli zaczniecie się kłócić, twierdząc, że moja religia jest ważniejsza od twojej, albo moja jest prawdziwa, twoja nie jest prawdziwa, to dokąd to wszystko nas doprowadzi? Ktoś powie do zguby. Tymczasem wszystkie religie są drogami prowadzącymi do Boga. Są jak różne języki używane do tego, by tam dotrzeć, ale Bóg jest Bogiem wszystkich. A ponieważ Bóg jest Bogiem wszystkich, wszyscy jesteśmy Jego dziećmi. Ale mój Bóg jest ważniejszy od twojego. Czy to prawda? Jest tylko jeden Bóg, zaś nasze religie stanowią różne języki, różne ścieżki wiodące do Boga. Niektóre z nich są sikhijskie, niektóre muzułmańskie, niektóre hinduskie, niektóre chrześcijańskie, ale są one jedynie różnymi drogami. Rozumiecie? Tu jest koniec cytatu. Zobaczcie, że to, co wnosi papież Leon, i chciałem to bardzo podkreślić jako też mój sposób publicznego wyrażenia wdzięczności wobec Pana Boga, że papież Leon od samego początku swojego pontyfikatu usiłuje zjednoczyć, zgromadzić Kościół wobec najważniejszych prawd wiary chrześcijańskiej. A najważniejszą prawdą chrześcijańską, w którą wierzymy i do której się nieustannie zbliżamy, to jest to, że jedyny Bóg, jedyna prawda, jedyna droga, która prowadzi do życia wiecznego, wcieliła się i pojawiła się w żywej osobie Jezusa z Nazaretu, który stał się, okazuje się, stał się Synem Boga, drogą, prawdą i życiem. I pokazał swoje rany chwalebne uczniom w momencie, kiedy wrócił z cmentarza i pokazał się jako Pan zmartwychwstały, ktoś, kto zwyciężył śmierć. Hans Urs von Balthasar, jeden z największych umysłów XX wieku, także mistyk, powiedział, mówiąc o dialogu religijnym ze swoją finezją intelektualną, powiedział, jeśli mamy mówić o dialogu religijnym, mamy mówić o tym, że inne religie są na tym samym poziomie, co chrześcijaństwo, to niech wcześniej wykażą, że mają odpowiedź na śmierć.
Niech pokażą, że mają w sobie to antidotum, to lekarstwo, które jest w stanie człowieka uratować przed śmiercią. I teraz kończąc już chciałbym przywołać piękny fragment przemówienia, które Ojciec Święty papież Leon XIV 25 sierpnia, więc 3 tygodnie temu, poświęcił dzieciom, ministrantom francuskim, które przyjechały, żeby go odwiedzić podczas jubileuszu. Tam wtedy właśnie w czasie tego przemówienia wrócił do swojej syntezy, to znaczy podstawowych prawd wiary, wokół których jednoczy się dzisiaj na nowo Kościół XXI wieku. I pewności, że cytuję, tylko Jezus przychodzi, aby nas zbawić, nikt inny. Papież wtedy nie powoływał się na deklarację Dominus Jezus, tę właśnie sprzed 25 lat, ani nie opowiadał dzieciom, jak wiele karkołomnych trudności musiała ta deklaracja przechodzić, ile było kontestacji, ile napięć, ile krytyki wobec Jana Pawła II i kardynała Ratzingera, ile było także sarkazmu wychodzącego także nieraz z ust znaczących autorytetów Kościoła, którzy mówili, że taki dokument to mógł napisać jakiś adept, który jeszcze nie skończył teologii. Natomiast papież Leon zwrócił się do młodych Francuzów, zachęcając ich, by wyryli sobie w sercu słowa świętego Piotra o Jezusie, iż nie ma innego imienia danego ludziom pod niebem, przez które moglibyśmy być zbawieni. I dodał: Kościół z pokolenia na pokolenie pilnie strzeże pamięci o śmierci i zmartwychwstaniu Pana, którego jest świadkiem, jako swego najcenniejszego skarbu. On ją zachowuje i przekazuje, sprawując Eucharystię, której wy macie przyjemność i zaszczyt służyć. Eucharystia jest skarbem Kościoła, skarbem skarbów. Od pierwszego dnia swojego istnienia przez wieki Kościół sprawuje mszę świętą co niedzielę, by pamiętać, co uczynił dla niego Pan. Przez ręce kapłana i na jego słowa, to jest ciało moje, to jest krew moja, Jezus nadal składa swe życie na ołtarzu i nadal przelewa swoją krew za nas. Drodzy ministranci, odprawianie mszy świętej ratuje nas każdego dnia i uratuje dzisiejszy świat. Jest to najważniejsze wydarzenie w życiu chrześcijanina i w życiu Kościoła, ponieważ jest to spotkanie, w którym Bóg daje nam siebie z miłości, wciąż na nowo. Chrześcijanin nie chodzi na mszę świętą z obowiązku, ale dlatego, że jest mu to absolutnie potrzebne. Potrzebuje życia Boga, który daje mu samego siebie, nie żądając niczego w zamian.
Jezus, jedyny i powszechny Zbawiciel świata, Pan zmartwychwstały. Potrzeba, żeby On wrócił na nowo i zajął centralne miejsce w naszej modlitwie, w naszej liturgii. Nie człowiek, Chrystus, który oświeca życie człowieka. W naszej teologii, w naszych przemówieniach, w naszych publikacjach. A ostatecznie, żeby także stał się głównym i najbardziej proszonym, i najbardziej chcianym gościem w sercu i w duszy człowieka. Tylko musi dojść do czegoś takiego, do pewnego cudu, że żadna propaganda i żadne publikacje nie przekonają w tym miejscu człowieka. Musi serce odkryć, że to jest prawda, bingo. W tym jest sens. Rzeczywiście w to wierzę. Dali temu nam wyraz męczennicy koptyjscy, którzy na oczach świata byli na plaży Morza Egipskiego mordowani przez szaleńców muzułmańskich i oni wtedy, oddając swoje życie, umierali mówiąc Jezus. I nigdy też nie zapomnę w mojej parafii, to ostatnie zdanie, moją parafiankę, panią doktor, której towarzyszyłem przez kilka lat. Bardzo zmagała się o to i bardzo zawsze sobie robiła wyrzuty, że niedostatecznie kocha Boga, że niedostatecznie słucha Chrystusa, chciałaby bardziej, bardziej, bardziej. Potem znalazła się w pewnym szpitalu, gdzie odchodziła i potem umarła. I przed pogrzebem jej wnuk, pewien młody ksiądz z Warszawy, przyszedł i mi opowiedział, że byłem u babci, widziałem, że ona już gaśnie, odchodzi i chciałem ją pocieszyć. I powiedziałem jej: babciu, nie martw się, niedługo zobaczysz swojego ukochanego Jerzyka. A Jerzyk to był jej mąż, którego straciła parę lat wcześniej, stała się wdową. Ona zrobiła taki gest, tak odwróciła twarz i powiedziała: jaki Jerzyk? Jezus. Dziękuję.